Dawno, dawno temu były sobie trzy małe świnki i ich mama. Pewnego razu mama powiedziała tak.
Moje drogie świnki, jesteście już za duże, żeby ze mną mieszkać. Musicie wyruszyć w świat, żeby zbudować swoje własne domy.
A więc trzy małe świnki wyruszyły. Następnego ranka zobaczyły idealne miejsce na ich domki. Pierwsza mała świnka zbudowała domek z siana, ponieważ bardzo nie lubiła pracować. Druga mała świnka też za bardzo nie lubiła pracować i postanowiła zbudować domek z patyków. Natomiast trzecia świnka bardzo ciężko pracowała, ponieważ budowała bardzo solidny dom z cegieł. Zdawała sobie sprawę, że w pobliżu grasuje zły wilk, dlatego chciała mieć bezpieczny domek.
Haha, droga siostro, po co tyle pracy?
Po co tyle pracy?
Budujesz swój dom już bardzo długo. Chodź do nas, pobawimy się razem.
Możecie się bawić do ranka, ale gdy przyjdzie zły wilk, to ja będę miała się gdzie schronić, a wy nie.
Dwie świnki ze śmiechem pobiegły pobawić się do lasu, lecz gdy weszły w sam środek, pojawił się wielki zły wilk. Przestraszone świnki prędko uciekły do swoich domków. Wilk przyszedł do pierwszego domku ze słomy.
Halo, świnko mała, świnko mała, wpuść mnie do domku.
Ty jesteś złym wilkiem, nigdy cię nie wpuszczę.
Skoro tak, to ja chuchnę i dmuchnę i domek twój zdmuchnę.
I tak wielki zły wilk zdmuchnął domek ze słomy. Pierwsza mała świnka uciekła ze strachem do domku drugiej świnki. Gdy tam weszła, schowała się pod stołem. Druga mała świnka spytała, co się dzieje, a ona ze strachem powiedziała:
Ten zły wilk, którego widzieliśmy w lesie, właśnie zapukał do mojego domu. Nie chciałam go wpuścić, a on zdmuchnął mój domek, więc uciekłam do ciebie.
Nie martw się, u mnie jesteś bezpieczna.
Gdy tak sobie rozmawiały, usłyszały pukanie do drzwi.
Świnko, świnko, wpuść mnie do domku.
Ty jesteś złym wilkiem, nigdy cię nie wpuścimy.
Skoro tak, to ja chuchnę i dmuchnę i domek twój zdmuchnę.
Tak jak wilk powiedział, tak też się stało. Dwie świnki przestraszone jeszcze bardziej uciekły do domku trzeciej świnki. Gdy już dotarły do środka, trzecia świnka powiedziała:
Nie bójcie się, tu nic wam nie grozi. Zbudowałam solidny domek z cegieł.
Nagle wszystkie trzy świnki usłyszały pukanie do drzwi.
Świnko, świnko, wpuść mnie do domku.
Ty jesteś złym wilkiem,
nigdy cię nie wpuścimy. Ja twój domek zdmuchnę!
Wilk zaczął dmuchać i chuchać, ale domek z cegieł nie dał się zdmuchnąć. Wilk wpadł jednak na pewien pomysł. Wilk wdrapał się na dach i wszedł przez komin, ale sprytne świnki podsłuchały pomysł wilka i szybko rozpaliły ogień w kominku. Wilk w końcu wskoczył do palącego się ognia i trzy świnki nie mogły się powstrzymać i zaczęły się śmiać. Wilk tak się zdenerwował, że o mało nie zjadł świnek, ale ogień był tak gorący, że wilk wyskoczył z komina w podskokach i uciekł, gdzie pieprz rośnie, i nigdy już nie wrócił do trzech świnek. A one żyły długo i szczęśliwie w domku trzeciej świnki. W słuchowisku udział wzięli Dawid,
Anita,
Alicja,
Emilian, Zoja. Jestem Julian po polsku.